No ale dużo ludzi wyjeżdża.
Witamy, witamy.
Witamy na pokładzie Mustafy.
Lecimy. A w sumie już jesteśmy. Jesteśmy w Rewie.
Polskie Miami.
Polskie Miami. Wbijamy zaraz do wody.
Polski Miami?
Te jajami. Jak głodnemu chleb na myśli. Albo głodnej. <laughs>
O Boże, ile
Panie.
O Boże, ile ludzi, co wy tu
ludzi!
Oka Polsk.
robicie?
Zobacz, ile dawców.
Co wy tu robicie, ludzie?
Co tu się od Janie Pawła.
Ja to nie rozumiem, nie nudzi im się?
Patrz, ile jest ludzi.
No i startujemy. Odpalam eksa i ogień. I taka jest cena bycia sławnym. <laughs> Brodaty rozpoznawany u siebie na rewirach. Fajnie, miło. Super. Na razie mam 5 kapsli. Czekamy na pierwszą monetkę. Konkurs wygrał, czekam. Konkurs wygrał Maciek złotówką z PRL-u i spineczką. A ogólnie woda jest bardzo zielona, duży zakwit i podejrzewam, że za niedługo nawet tutaj zamkną plażę. Oj, oj, oj. <laughs> Grosik. Grosik na szczęście. Trzymam mocno, nie dmucham i lecimy dalej. Miało być nie chucham. <laughs> Kurczę, mokrą łapą. Nie działa mi dotyk. Proszę bardzo, jaka piękna porcelana.
Ja przed chwilą wykopałem wielką łuchę, ale nie nagrywałem, bo byłem przy brzegu. Dałem Zbyszkowi, później pokażę na podsumowanku. Teraz mam złotóweczkę. No i powiem szczerze, 74 rok. Pozdrawiam, 74. Powiem szczerze, że jest nędza. Nie ma czego tutaj szukać. Zbyszki wyczyścili do cna. O! Kapsel, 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 kapsla goni. Pogania. Kapsel, kapsla pogania. Ogólnie jest czysto. Idziemy tam w kierunku krzyża. O, jest meduza. Nie wiem, czy będzie widać. A może ją wyciągnę na sicie. Fik. Chlast. Jest glutek. Ble. Płyń sobie. <laughs> Jest sygnał. Z nudów już kapsle kopię. Tak czysto jest. Proszę bardzo. Kapselutek. Następny do kolekcji. O, pięknie widać meduzę. Jest płyta.
Maciek rozwalił system. <laughs> 5 ziko, ale patrz jakie kurcze zleżałe.
Zajechać. I to już było.
I złotówa z PRL-u. 8,5.
No.
I tutaj spineczka chyba dla Shiny. <laughs> Fajnie. Chociaż ty pozbierałeś.
No.
Zbyniu ma złoty 30. No i gitara. Super. Pięknie słońce świeci. Morze. Ach, super.
Mustafa tak.
<laughs> Ale nagrywam film. Ale widok jest piękny. Oh yeah. <laughs>
Nie.
Ale pływam. <laughs> Taką monetę Maciek wywalił dzisiaj. Nie dość, że piątala przytulił, to jeszcze 40 lat PRL-u. 100 złotych. No pozamiatałeś mnie dzisiaj. Jesteś mistrz. <laughs> Co tam chowasz? A, spineczkę. No, elegancko. O, Maciek dopiero co fajną monetkę wyciągnął. Patrzcie to. <laughs>
Taka super.
Piękna sówka. Będzie sreberko? Chyba nie. Chyba nie, ale jest zawieszka. Super. Chyba już powoli będziemy się żegnać. W sumie wszystko pokazałem. Piękny zachód słońca. Rewski cypel.
Maćka, Zbynia. Tutaj krzyż. No i tyle. Szału nie było. Miejscówka przegrabiona. O, piękny widok. Barka płynie sobie na deskach. Pozdrawiam serdecznie z Rewy. No i do zobaczenia. Jutro myślę Władek. Ale piękne to słońce, ten zachód, klimat nie z tej ziemi. Pozdrowionka, trzymajcie się, miłego i do następnego, hej.